W tym momencie znajdujemy się już przy domkach. No i mamy domki. Domki. Tylko pytanie, do którego iść. Ja tu byłem dwa razy na tych domkach, ale ścieżki dokładnie nigdy nie potrafię zapamiętać. Tutaj jest płot oddzielający. Czy uda nam się wejść do tego domku, czy nie? Chyba się uda. I później pójdziemy trochę inną drogą i pójdziemy za tymi domkami.
Dobrze.
Ogólnie dojście do tych domków jest mega problematyczne. Najlepszą opcją byłoby przejście wzdłuż tego orczyku, który tam jest. I wtedy wyjdziemy na taką dróżkę, gdzie możemy przejść za. W tym momencie znajdujemy się już przy domkach. Tutaj jest jeden taki większy domek, do którego zobaczymy, czy się dostaniemy. Dostaniemy się i to chyba będzie pierwszy domek, który obejrzymy, ale musimy założyć nasze. Oj, oj, zobaczymy, czy da się tu wejść. A, muchy. O. Kibelek niebieski. Tutaj mamy. No i tu jest wyczyszczone, ale dotknięcie tego to jest jedna wielka stęchlizna. Wchodzisz? Tutaj mamy trzy łóżka. W innych domkach jest na pewno lepiej. Nie wiem, czy pokażę wam wszystkie, czy po prostu wybrane. Ale wychodzimy na górę. Mam nadzieję, że te schody mnie utrzymają. Tu jak widzimy szafa. I tu jeden otwarty pokój, a drugi zamknięty. Jeszcze widzimy, że dalej jest poprowadzony prąd. Więc Tu się nie da wejść. Jest zatarasowane i mega dużo alkoholu. No a tu mamy szafkę. No i widok, którym mogli raczyć się przybywający tu turyści w momencie, kiedy to funkcjonowało. Nie wiem, czy bungalowy już były zamknięte wcześniej, czy później. No ale popatrzcie, jakie jest zejście na dół. To jest naprawdę. Zejście tu to naprawdę jest wyczyn. Przepraszam za palucha w kadrze. No i mamy tutaj okienko. Ciekawie stylizowane na prędce robione drzwi. No i jak dobrze się przyjrzymy, no to tam widać już elementy orczyku. No i to jest drugi z domków. Znaczy pierwszy z tych największych. Zobaczmy, co jest tutaj. Ostał się kosz na śmieci i czy się coś ostało z wyposażenia? Nie. Niestety nie. Nic się z wyposażenia nie ostało. Otwarte okno. Więc sami widzicie. Jak widzimy, całe okablowanie tutaj jest. Prąd jest. Znaczy, już nie dochodzi, ale kable nie zostały całkowicie wywalone. Tu mamy łazienkę. I czy są jeszcze... Tu nie ma. Tu wiem, że były kotły, które grzały wodę. No i teraz zejście stąd, ale tu jest piękny widok. Tu jest piękny widok. Czyli tak, tutaj mamy kolejny domek, ale czy się da do niego wejść?
Możemy spróbować, tylko że wejście jest od tyłu troszkę, potem trzeba przez lasek iść.
Zobaczymy. Trzeba przez lasek iść, a nie wiem, czy jest sens.
No, to więc... Nie, bo będzie ten widok będzie ten sam. Opłakany. Opłakany.
No jest tam jakaś szafka i kanapa. No i opona. No ale idziemy dalej.
O, tu możemy do ósemki wejść.
No to chodzimy do ósemki. A to nie jest piątka?
No, przepraszam, bo się popatrzyłem. Się tu popatrzyłem na... Dzień dobry. Dzień dobry. Można? Dzień dobry. Spóźniliśmy się troszeczkę, proszę państwa.
O, i tu jest... To jest ten domek, gdzie zrobiłem najlepsze zdjęcie. Jedno z najlepszych zdjęć jak dotąd. No i tu jest terma do grzania wody.
Tu jest terma do grzania wody. Tutaj następne pomieszczenie. Tak jak w innych domkach. No i mamy tutaj talerze. Tu widać jeszcze pozostałości instalacji po zlewozmywaku. No i ten domek jest mega klimatyczny. Popatrzcie się jeszcze na te lampy tu. Robią mega klimat. No i to krzesło tutaj stojące naprawdę. Piękne, piękny obraz. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Tu już nie ma lamp, ale widzimy mega dużo mebli. Mega dużo mebli przyniesionych. Pewnie z innych pomieszczeń. Jest i lodówka, od której aż tchnie PRL-em. Przepraszam za zaseplenie nie sobie. No i chyba jakaś zamrażarka. No i widok z tej strony na inne domki. Właśnie w tym domku, tutaj, który teraz widzicie, o, z tą podmurówką byliśmy jako pierwszym. No ale tu już nawet nie wejdziemy na górę, bo schodów nie ma. Chociaż widać, że ktoś próbował się na tą górę dostać. Zobaczmy, może uda się. O, tu nic nie ma. Ustawimy trochę inaczej. O. No i tak wygląda ten domek. No dobra, tu jesteśmy znowu. I idziemy do następnego domku. I w tych domkach jestem pierwszy raz, muszę się przyznać. Tutaj nie byłem, byłem w tamtych domkach. Zazwyczaj po tamtej stronie, my tam pewnie wrócimy. Ale zobaczymy, co jest tu. Tu już nawet nie ostał się numer. O, i tu mamy jakąś półeczkę, jakąś lampę. Znaczy klosz pewnie od tego budynku. I jeżeli ktoś mi mówi, że nie ma higieny na urbexie, to się myli. Proszę bardzo, papier toaletowy. O i piękne drzwi.
I tutaj mamy fajne pomieszczenie. Jedno łóżko, drugie łóżko. Tutaj bardzo klimatyczny kącik. Szkoda tylko, że są rozwalone że jest rozwalona szyba. I kolejne łóżko. Mają fajny klimat te domki. Ja bardzo lubiłem te domki, tak jak mówiłem, jeździłem często z rodzicami. I bardzo dobrze pamiętam, nawet zapach tych domków się za bardzo nie różni. Chociaż no wiemy, tu jest lekko podbity stęchlizną już. Ale no jest to wszystko... Nie, powracają wspomnienia, powiem szczerze. Świetne miejsce. No i tak jak widzicie, tutaj na przykład piętro już nawet nie wchodzę, bo zazwyczaj są one zniszczone. Może mi się uda tu jeszcze wejść i wam pokazać. O, a tu nawet ładnie. Tu już się ładnie paliło.
Co? Aha. No.
Wow, <laughs> wow.
Jacek wylasa nieźle zrobił.
Ale tu, i to niedawno.
Kurwa, ty nie kurwa, to
To jest piękne. No i tu mamy kolejny domek z widokiem na tamten. Też bardzo fajny widok. Tak jak mówię, chodzimy tu po tym budynku i obiekcie całym i nie możemy po prostu uwierzyć, że tak można było zniszczyć takie miejsce. No tak jak mówię, ja tu byłem we wrześniu zeszłego roku, chyba we wrześniu zeszłego roku, to nie było tak zniszczone, okna były całe. Nie wiem, co się przez ten kilka miesięcy stało. No ale stało się coś bardzo złego niestety. O, coś bardzo, bardzo złego. O, ps. Tu masz ósemkę, Piotrze. Tu ma. Piotra ciągło do ósemki, więc zobaczmy.
jest ósemka, moja ósemka.
O.
Wejdź, zapal, wypij, posprzątaj i widź. Witamy. Tu mamy ciekawie zrobiony kącik. Wejdziemy. I chyba w tym... Tak, i tu jest ekogroszek. Po raz kolejny. <laughs> Możesz sobie wejść.
Mhm.
Tu ma kibelka, zobaczymy.
Może zamknięte?
Tu.
Czy ktoś tu dzisiaj był?
Czyż tu jest zamknięte? Jakim cudem?
Czy jakaś rezydencja? Nie mogę. Rezydencja, ale kogo? Julien Papon?
I tutaj kończymy naszą eksplorację. Był z nami dzisiaj Piotrek.
Piotr Kamiński, kłaniam się nisko. <laughs> Kochani, było wspaniale, naprawdę. Byłem tutaj pierwszy raz z kolegą i muszę powiedzieć, wrażenia są niesamowite. Tylko że niestety no, smutek jest taki, że te obiekty są tak zniszczone i niestety nie zachowają się już do następnych pokoleń, żeby ktoś mógł coś zobaczyć. No trudno, my możemy tylko zrobić zdjęcia i jakiś filmik dla Was.
Mnie najbardziej zasmuciło to, że kiedy byłem tu parę miesięcy temu, ten główny budynek, który zwiedzaliśmy na samym początku, był praktycznie w stanie nienaruszonym. Było rozbite tylko jedno okno i eksploratorzy, którzy byli tutaj wcześniej, niczego nie zniszczyli. No jest to po prostu smutne, że tak, a nie inaczej potoczyła się historia tego budynku i tego miejsca. Tak więc my się z wami żegnamy.
Do usłyszenia.
Zapraszamy na kolejny odcinek Urbex Misji. Mam nadzieję, że jeszcze zobaczymy się z Piotrkiem na eksploracji. Siemka, cześć.
Siemka, cześć.